Rynek nieruchomości zmienia się dynamicznie. Wiele podwarszawskich miejscowości staje się nie tylko sypialnią stolicy. Dziś jesteśmy w malowniczym Pieńkowie, który oferuje ciszę, spokój i bliskość natury. Pieńków to lasy, łąki, Wisła i Kampinos tuż za miedzą. To idealne miejsce do wypoczynku, spacerów, jazdy na rowerze i do biegania. To świeże powietrze i cisza, której nie znajdziesz w stolicy. Oferowany dom wolnostojący to synonim komfortu i przestrzeni. To jednopiętrowy budynek w stylu nowoczesnej stodoły z zadbanym ogrodem, dwoma tarasami, na których odpoczniesz po intensywnym dniu. Cenisz sobie kameralny klimat, spokój, ciszę, bez miejskiego